Widzowie, nie wiem, co się stało, ale czekajcie. <clears throat> Bo ja jestem youtuberem, to wiecie. Ale wiecie co? Spotkałem youtubera. Widzicie to? Widzicie? Ja nie wiem, co tu się właśnie stało. <clears throat> Może przeczytam wam czat, że napisałem kiedyś, gdy będzie okazja, to z wami coś nagram. I ten, no, szalony kotlecik napisał albo ja z wami. I szalony kotlecik napisał, bo ja też nagrywam jakby co. <clears throat> Jakaś X z Ola 123321 napisała: sprawdzę i dołączę i powiem tobie. I szalony kotlecik napisał ok i jeszcze napisał: zapraszam do auta. <clears throat> No to jest to auto. Ej, ale mocne, szczerze. Taksi dla widzów. Jakby wrzucę na swojego posta ten, no,
Ej, halo.
jego kanał.
Ja muszę iść na obiad.
No okej.
Wracam do pory.